Dzisiaj kolejny film. No i sorki, że wczoraj nie było filmiku, ale po prostu byłam takie festynie i nie miałam czasu nagrać filmiku. No bo to już zacznijmy historyjkę. A jeszcze napiszcie mi, co ja mam tutaj zrobić w tym pokoju. Bo nie wiem, czy mam zrobić jej pokój, albo nie. Czy mam zrobić tutaj taki no. Czy mają się rodzice tu przeprowadzić, czy coś innego. Napiszcie. Ale fajnie, dzisiaj idziemy kupić pieska i kotka. Dobra, odkładam jeszcze tylko tutaj rzeczy. Jest mocka. Zobacz, a i jeszcze dzisiaj pójdę pofarbować sobie włosy. Dzisiaj jest zimno, więc ubiorę bluzę. Okej. A tutaj jest miejsce dla kotka i dla pieska, ale super. Jest, a jest. Dobra. Musimy teraz sobie jeszcze obudzić moją siostrę. I no. I czekajcie chwilę, widzowie. Dobra, już nic, raczej nie musicie czekać. Wstawaj, Nadia! Co chcesz? Dawaj, dzisiaj idziemy kupić pieska. No i jak coś, to dlaczego ona ma żółte włosy? Bo pomalowała sobie takie, ale chce mieć inne. Dobra, już, okej, to się wychodź. Dobra. Nie. Tak. Jak coś, to ona tutaj ma jeszcze ubrania. Nie ma tak mało. Sprawdzę tylko na tyle. Nie? Lila jednak dzisiaj nie przychodzi. No dobra, to Lila dzisiaj nie może przyjść, bo dziś idziemy to kupić. Dobra, chodź. Chodź, idziemy. Okej.
Chcę mieć inną fryzurę. A, no i sorki za to, że ten, no. Włożyłam dla tej mamy spać, ale jak coś z tego nie było, nie było. Nie było tego, widzowie, nie było. Mama już wcześniej wstała, jak coś. Pola, gdzie jest mamusia? Gdzie jest mama? Jestem, jestem. O, już cicho, Pola. Ja już wstawam. Max, wstawaj. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Chodźcie. Czyli dzisiaj idziemy kupić tego pieska i kotka, tak? No. Okej, to się ubierzcie w kurtki, bo dzisiaj jest zimno. Ubrałam się w kurtkę. Albo w sumie wy macie bluzy, no to nie musicie się przebierać. Ja się przebiorę w kurtkę. I tata też, bo on nie ma takiej bluzy. No, jak coś, to czapek nie ma. Jeszcze weźmiemy sobie klucze, żebyśmy mogli otworzyć drzwi. Okej, to chodźcie. Okej. Okej, już idziemy po tego kotka. Tutaj jesteśmy. Sorki za to, sorki. Może ja jeszcze próbujemy na ten kolor włosy? Ej, no, chyba tak, bo tak ładnie wygląda. Okej. Dobrze, to okej, dzieci, już idziemy, idziemy. Boże, niech trwają. O! Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tego czepka nie potrzebuję. Dzień dobry. I tutaj państwo przyszli kupić kotka i pieska, tak? Tak. Proszę jeszcze tutaj podpisać umowę. Okej, dobrze. No to super. Zapraszam. <clears throat> Dobra, idę jeszcze ich oprowadzić. Dobrze, oprowadzę was potem. Chodź, zapraszam. Tutaj mamy takiego kotka. Tutaj już jest pająk. Tutaj jest piesek. Nie, tutaj już nie ma kotków, jest taki. Nie, poprosimy jakiegoś takiego małego, ale no, innego. Dobrze. To jeszcze dla takiego małego tu mam taką propozycję. Tak, poprosimy go, on jest przepiękny. Tak, poprosimy. Okej, no to jeszcze teraz wybór pieska. Tutaj jest taki. Tak, jaki piękny, ale uroczy. Tak, weźmiemy go. No to super, bardzo się cieszę. Tutaj jeszcze mamy jakiegoś tego żabkę. Żabki, dobra, żabki w sumie nie. Nie? No, jeszcze zobaczymy. Jeszcze proszę, jeszcze można sobie tutaj pooglądać. Jeszcze chyba jakiś, tu jest jeszcze ten piesek. O, to poprosimy te dwa, błagamy pana. O, no jakie one są słodkie. Są przepiękne. Na pewno Państwo poradzą sobie z dwoma psami. Tam pan, my mamy dużo psów. No dobra. Jeszcze zobaczymy. Jeszcze są takie koty. O, to już takie za duże, nie. No dobrze. No dobrze. No to miłego dnia. Dobrze, to my już sobie pójdziemy z tymi rzeczami. Jak coś, to już nie będę przesuwać, że jak są w domu, bo nie chcę po prostu. Na razie teraz. No ale jak będą w domu, to po prostu wtedy. No i napiszcie w komentarzach, jaką chcecie wycieczkę. No i błagam was, żebyście napisali, czy mam się przeprowadzić do tego, czy mieszkać w tym. Napiszcie w komentarzach, czy mają się przeprowadzić, czy może nie. A i jeszcze zostawicie łapki w górę wraz z subskrypcją i dzwoneczkiem. No i jeszcze raz sorki, że wczoraj nie było odcinka. Ale już będą odcinki, po prostu tam miałam jakieś sprawy jeszcze szkoły i tak dalej. Po prostu o to chodzi, że jakieś tam miałam sprawy i tak dalej.
Ale super, że mamy pieski. Dobra, już otwieram. Czekaj, tata, jeszcze my musimy wejść. Dobra, zamykamy. Widzicie, ile mają tych psów? Dużo, co nie? No i błagam was, żebyście napisali, czy mają się przeprowadzić, czy nie. Jednak. Napiszcie, bo mi się tak, no, nie chcę przeprowadzać. No, ale możecie napisać, jak mają się przeprowadzić, to oczywiście zrobię, że się przeprowadzą. Jeszcze dzieci, poczekajcie, to my się przebierzemy z tatą. Tak. Dobra, i tutaj te kurtki. No to chodźcie już dzieci, to idziemy na górę zanieść te rzeczy. Pieski i tak dalej. No i jak już się przeprowadzę do tamtego domu, to już tam będę mieszkać. No ale no, tak. Chyba że mam wam nagrać, jak się przeprowadzają, taka przeprowadzka. Jeśli oczywiście chcecie i wam, jeśli chcecie też, żebym wam no nagrała. Okej, dzieciaczki, no to tutaj już odstawiamy te kotka, pieska i jeszcze dla tego pieska nie ma posłanka, ale już mu daję. Oczywiście dla tego pieska też musi być posłanko, no bo jak to, że dla dwóch jest posłanko, a dla pieska nie ma, to trochę nie fair. I napiszcie w komentarzu imiona dla tego kotka, pieska, kotka i pieska i pieska. I jeszcze możecie napisać imię dla żabki. A ja sobie wybiorę najlepsze imiona i sobie zapiszę na kartce, bo zapominam, jak się nazywali i takie tam rzeczy. Po prostu. No dobra, no to już idź sobie tutaj, a my idziemy zatem na dół. I jeszcze pomożecie mi wybrać, jaką mam jej dać fryzurkę. Fryzurkę. Dzisiaj jeszcze mi wybierzecie. Po prostu. Dobrze, widzowie, no to zatem idziemy wybrać mi fryzurę. Więc mi jeszcze z tym pomożecie, no i potem będziemy się już żegnać. I jeszcze raz przepraszam, że wczoraj nie było odcinka.
Dobra, to teraz jej wybieramy fryzurę. Czy dać jej takie koki, ptanko? Czy to? Ale ja chyba postawię... Na co wy byście postawili na moim miejscu? To czy to? No, chyba będą te koki. Chyba tak, no. Chyba tak. A jak coś, to jest koleżanka, a to jestem ja, bo no, żeby teraz widać. Więc tak i zaraz się pożegnamy z tą dziewczynką. No i tak. Napiszcie, czy mam mieszkać w tym domku, czy w tamtym, teraz w komentarzach. No bo jak coś, to przecież no, przeprowadzę się. Oglądajcie ten filmik do końca i napiszcie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To na razie, pa pa!